Witam. Któregoś dnia przyszedł do mnie przyjaciel. Dał mi dwie daty, oczywiście mężczyzny i kobiety. Stwierdziłem, że jest genialny związek. Byliśmy u tych, u tej pary także na Sylwestrze. Było wszystko w porządku. To był okres mniej więcej około sześciu miesięcy od momentu ich poznania do Sylwestra. Tydzień po Sylwestrze, wtedy kiedy się rozpoczęły ferie, te szkolne, ta panna spakowała się i odeszła. Kosmogram był idealny, związek był fantastyczny, po prostu ja dawno nie widziałem takiego związku. Co było przyczyną? Bo padnie zaraz pytanie. Właśnie ta panna. Ta panna do tej pory, yy, potem wyjechała do Anglii. W Anglii znalazła sobie mężczyznę. Z tym mężczyzną yy, oczywiście nie jest. Znalazła następnego mężczyznę. Niby jest, niby nie jest. I to już jest taki charakter. To już tak jest. Czy ja to widziałem wcześniej? Nie. Nie widziałem i nie chciałbym widzieć. Bo to była pierwsza i miejmy nadzieję, że ostatnia moja klęska, kiedy powiedziałem tak na sto procent, a nic z tego nie wyszło. Teraz, gdzie jest astrologia? To jest czynnik ludzki po prostu. Ta osoba ze względu na swoją przeszłość, czy przyszłość, czy też nie nadaje się do związku. Teraz pytanie dalsze, czy znam osoby, które są, czy związek, który zupełnie no, jest przekreślony i nie ma żadnego. Oczywiście, że tak. I to sporo znam takich związków. Są. Są, bo chcą być razem. I o tym bardzo dużo mówię na, w pogaduszkach, czy też gdzieś tam mówię. Ja nie śledzę tego tak aż dokładnie. Może źle robię, bo trzeba by było. Ale jest tam w, w parach, czy nie w parach. Jest tego dużo. Naprawdę jest tego dużo.
Takich par autentycznych, co tak idealnie pasują do siebie, to przypuśćmy na sto jest zaledwie dziesięć. Teraz e, bardzo dużo daje środowisko, w jakim jesteśmy. Ludzie się łączą i na przykład te, tam, gdzie nie ma aspektów, łączą się i chcą, chcą albo jedna osoba lub druga osoba ma słabość do tej osoby. Do, stworzyła sobie fikcję tej osoby. Też bardzo często u kobiet jest nadopiekuńczość i ta nadopiekuńczość nad tym mężczyzną, nie patrząc się, jaki ten, czy ten mężczyzna jest w porządku, czy też nie, czy zawsze on będzie idealny. Druga strona, kiedy mężczyzna zawsze widzi w tej kobiecie idealną kobietę. Dla niego jest to Miss Uniwersum i nic więcej. I to się nie liczy. A co ona robi? No. Takich związków jest na sto, znowuż te dziesięć. Bardzo często tak jest, że jedna strona tylko widzi plusy, a ta druga po prostu wykorzystuje te plusy. Czy jest to, bo będzie to pan tak podchodzi, że wykorzystuje? Nie, po prostu tak jest. No, w życiu tak jest. Czy to wykorzystywanie jest złem? Jeżeli są dzieci, no to o co chodzi? Jeżeli ten związek istnieje, jest poprawny, a nie ma aspektów, no to istnieje. Iż, jak to się mówi, całe szczęście. Gorzej jest, kiedy związki się rozchodzą, kiedy są już dzieci. To jest najgorsza rzecz i uważam, że każdy związek, który istnieje i rozszedł się, a nie ma przyczyn, jest tragedią, bo kiedy jest przyczyna, wiemy dlaczego i nie musimy rozpatrywać tego, bo ta przyczyna jest. W dodatku bardzo często jest tak, że ta druga strona nie rozumie jeszcze jednego, że związek się przetoczył, już wypalił się, nazwijmy to tak nieładnie.
I nie ma sensu, jeżeli ten związek się rozpadł, żeby go wiązać, bo to są tylko koszty. Koszty psychiczne i trzeba się z tym pogodzić, a dużo łatwiej jest żyć, że się jest wolnym, niezależnym, swobodnym. Wszystko jest bardzo łatwe do rozmowy, tylko by trzeba pokazać A i B. Nie zawsze można. Nie zawsze się chce pojąć pewne zachowania. Zachowania nasze są po prostu normalne. Jeżeli tak, to tak, jeżeli nie, to nie. Nie ma jakichś tam barw. Te barwy są zawsze bardzo wyraźne i trzeba się poddać tym barwom, bo inaczej wpadamy w jakąś czelu, czeluść koloru nijakiego. Ani to białe, ani to czarne, tylko a już zupełnie nic nie ma wspólnego z szarościami. I wówczas następuje po prostu jakby stworzenie swojego światu, swojego, swojej wizji i swojej przestrzeni życia, która jest tak szalenie destruktywna dla psychiki i destruktywna dla, przypuśćmy, otoczenia. Bo niesamodzielność wtedy myślenia i myślenia tylko jednokierunkowego daje bardzo złe efekty. Uważam, że dużo lepiej jest, kiedy myśli się yy, bardziej swobodnie. Jesteśmy yy, zawsze, za każdym razem, tylko i wyłącznie sami i za każdym razem jesteśmy jednostkami wolnymi. I im więcej wolności, tym więcej, powiedzmy, radości. Wiem, że to troszeczkę głupio brzmi, ale wolność to jest właśnie ten moment. Im więcej nakładamy na siebie, w tym, w tym momencie stajemy się niewolnikami. Niewolnikami, niewolnymi ludźmi, tylko niewolnikami.
Bo jesteśmy uzależnieni, ale uzależnieni od myśli naszych, a nie wolnymi i mamy wolność. Kiedy jest dwoje, kiedy jesteśmy dwoje razem, i on, i ona, jeżeli są problemy, są niewolnikami. Kiedy są razem, są wolni, bo on jej ufa i ona jemu ufa. Kiedy coś się zaczyna dziać, stajemy się niewolnikami myśli. Nasze myśli są skupione i wtedy wkracza system myślokształtu. I wtedy nasze myśli idą tylko w jednym kierunku. A powinniśmy je rozproszyć, bo wtedy materializujemy ten czas. Ten czas tych myśli. I te myśli stają się wręcz wyraźnymi punktami, które się realizują. Realizacja takich myśli doprowadza nas do stanów nieomalże. Wyobraźnia Skorpiona polega na bardzo dokładnej analizie, ale wyobraźnia Panny na bardzo precyzyjnej i wszech, ale jeszcze pośrodku jest waga, która daje nam negocjacje, ale trzeba wziąć pod uwagę, że Panna po drugiej stronie ma ryby, kiedy Skorpion po drugiej stronie ma byka. Co wybieramy? Którą formę? Czy drapanie się w szczególe panny, czy psychologiczne podejście do życia materialnego Skorpiona? Wybór jest obojętny, ale do nas należy i do nikogo więcej. Zapraszam na dalszy ciąg astrologicznej opowieści, a to tylko taka wypowiedź w trudnych wypowiedziach. Nie zawsze do końca zrozumiałych, bo życie nie zawsze jest jasne, ale królewska wiedza jest to wiedza, która za każdym razem Zyskuje na swoim szacunku wobec przestrzeni naszego życia i postępowania w niej. Do zobaczenia.